Dzisiaj to naprawdę na przywitanie chciałoby się aż krzyknąć hej hej to NBA. Jak się obudziłem o 6 rano, to Houston było wirtualnie na drugim miejscu w konferencji zachodniej, a pół godziny później okazało się, że kończy na czwartym miejscu w konferencji zachodniej. Bardzo dużo działo się dzisiejszej nocy, ostatniej nocy sezonu zasadniczego w NBA. W większości meczów działo się coś godnego uwagi, ale spróbujmy sobie wyłapać to, co najciekawsze w dzisiejszych sprintach, czyli w 24 sekundy o wszystkim, co najciekawsze z dzisiejszej nocy w NBA. Detroit Pistons nawet bez Blake'a Griffina bardzo łatwo radzą sobie w Nowym Jorku z Knicksami, prowadząc już nawet 40 punktami w trakcie meczu. Wygrywają ostatecznie wysoko i zapewniają sobie dzięki temu ósme ostatnie miejsce premiowane awansem do fazy playoff na wschodzie. Andre Drummond 20 punktów, 18 zbiórek i 2 przechwyty i Pistons eliminują szerszenie. Mecz co prawda bez większego znaczenia dla układu tabeli i Warriors wystąpili bez trzech ważnych zawodników, ale nawet pomimo tego warto wspomnieć o tym, że Memphis zbudowane dzisiaj z zawodników G League i głębokiej rezerwy rzuciło aż 86 punktów w pierwszej połowie i 21 punktów w całym meczu. Obydwa te wyniki to rekordy drużyny. Jevon Carter 32 punkty, Bruno Caboclo 21 punktów, a Delon Wright trzecie triple-double w tym sezonie. Ciekawy jestem, czy któryś z tych zawodników będzie miał więcej minut w rotacji w przyszłym roku. Milwaukee już przed tym meczem było pewne pierwszego miejsca na wschodzie, więc zdecydowało się wystawić dosyć rezerwowy skład. Russell Westbrook zdobył 34. triple-double w sezonie i 138 w karierze, co jest już drugim najlepszym wynikiem w historii NBA ex aequo z Magiciem Johnsonem. No i Oklahoma wygrywa dzisiaj dosyć łatwo z Milwaukee, zapewniając sobie szóste miejsce w konferencji zachodniej. LeBron James, Chris Paul, Carmelo Anthony i wielu, wielu innych przyjechało dzisiaj na Brooklyn, żeby obejrzeć ostatni mecz Dwyane'a Wade'a. Dwyane Wade zdobył dzisiaj pierwszy triple-double w tym sezonie, notując 25 punktów, 11 zbiórek i 10 asyst. Styl i efektywność możemy przemilczeć, bo tu bardziej chodziło o show i o pożegnanie mistrza, coś a la ostatni mecz Kobiego przeciwko Utah Jazz. Wade niestety odchodzi na emeryturę, będzie mi go na pewno bardzo brakowało w lidze w kolejnych sezonach. Podobnie wyglądała sytuacja dzisiaj w San Antonio, gdzie też żegnaliśmy wielkiego mistrza Dirka Nowitzkiego. Dirk całą karierę spędził w jednej drużynie, zaprowadził ją do mistrzostwa NBA. To jeden z ostatnich takich lojalnych bohaterów tej ligi. Będzie nam go na pewno bardzo brakowało. Dzisiaj rzucił 20 punktów, 10 zbiórek, no ale jego drużyna łatwo przegrywa z San Antonio, które zapewnia sobie tym zwycięstwem siódme miejsce na zachodzie.
Blazers pomimo wysokiej stawki tego meczu zdecydowali się wystawić naprawdę bardzo eksperymentalny skład. Co prawda przegrywali już o 25 punktów do przerwy, ale w drugą połowę wygrali aż 74-44, czyli o 30 punktów. Wygrywają cały mecz i zapewniają sobie trzecie miejsce na koniec sezonu w konferencji zachodniej. Niespodziewanym bohaterem był Anfernee Simons, który rzucił 37 punktów, dołożył 9 asyst i 6 zbiórek, a Skal Labissiere 29 punktów i 15 zbiórek. Na 3,5 minuty przed końcem Denver u siebie przegrywało z Minnesotą Timberwolves aż o 11 punktów. Wydawało się, że Denver już na pewno przegra i spadnie w tabeli co najmniej na trzecie, a może i na czwarte miejsce, ale ostatnie 3,5 minuty właśnie wygrali aż o 15 punktów, 15-0 i wygrywają ostatecznie spotkanie, dzięki czemu zostają na drugim miejscu na zachodzie. W pozostałych meczach dzisiejszej nocy Philadelphia 76ers wygrywa 125-109 z Chicago Bulls. Orlando Magic wygrywa z Charlotte Hornets 122-114 pomimo 43 punktów Kemby Walkera, ale ze względu na zwycięstwa Nets i Pistons ten mecz już nie miał znaczenia dla układu konferencji wschodniej. Indiana Pacers wygrywa z Atlantą Hawks 135-134 i Clippersi pokonują po dogrywce Utah Jazz 143-137. Skończyła się ta piękna przygoda zwana sezonem zasadniczym Ligi NBA. Zobaczymy, kto zgarnie nagrody, zobaczymy, kto zgarnie tytuł debiutanta roku, ale to niestety za parę miesięcy dopiero po zakończeniu finałów Ligi NBA. Playoffy zaczynają się już w sobotę, sezon podsumujemy sobie trochę i ten ostatni tydzień również w sobotę w podsumowaniu tygodnia, a jutro rano przejrzymy sobie wszystkie pary playoffów i spróbujemy sobie w dużym skrócie opowiedzieć o nich, co się w nich może wydarzyć. Więc dzięki za uwagę i do zobaczenia do jutra.